Najświętszy sakra. Ten niebieski testament. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojcze, nasz trójszy się w niebie, święci imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi i Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana, Pana naszego. Które się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczał pod mąskim Piłatem, ukrzyżowan umarł i pogrzebił. Wstąpił do piekiu, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca, wszechogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych, Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół Powszechny świętych obcowanie, grzechów odpuszczanie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze, przedwieczny ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo. Najmilszego syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Jego męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, i duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej bęki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Lejgo bolesnej bęki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Lejgo bolesnej bęki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Lejgo bolesnej bęki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Lejgo bolesnej bęki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Lego bolesnej bęki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej bęki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze, przedwieczny ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej bęki Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej bęki Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej bęki Miej miłosierdzie dla nas i całego Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie, miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze, przedwieczny ofiaruję Ci ciało i krew duszem i bóstwo najmilszego syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Lego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Lego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Lego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Lego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Lego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Lego bolesnej bęki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Lego bolesnej bęki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Lego bolesnej bęki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Lego bolesnej bęki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Lego bolesnej bęki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia do, dla nas. Ufamy Tobie. O krwi wodo, któraś wypłynęła z najświętszego serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. Ufamy Tobie. O krwi wodo, któraś wypłynęła z najświętszego serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. Ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam, ufam Tobie. tobie. Jezu, ufam Tobie. Święta siostro Faustyno, módl się za nami. Święty Janie Pawle II. Módl się za nami. Święty Pijo Módl się za nami. Szarbelu, módl, się za nami. Sopoćko, módl się za nami. Michale Sopoćko, Modl się za nami. księży Jerzy. Módl się za nami. Numer 1417. O mój Panie, wszak najnędzniejsza ma dusza. A ty się do niej zniżasz tak łaskawie. Widzę jasno wielkość twoją i maleńkość swoją, i dlatego cieszę się, że jesteś tak potężny i niezmierzony, i cieszę się niezmiernie, że ja jestem maleńka. Módlmy się, Boże Ty w najświętszym sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. A, i dziękczynienie nie.